Hej wszystkim!
Hej wszystkim, witajcie na naszym kanale w kolejnym filmie z cyklu Co nas łączy? Dzisiaj będziemy mówiły o kosmetykach do makijażu. Poprzedni odcinek o kosmetykach do pielęgnacji podlinkujemy Wam w opisie, bo mówimy o uniwersalności kosmetyków, których używamy, czyli takich, które nawzajem możemy się wymieniać i każda z nas z tego skorzysta z jak największą pozytywną reakcją, skutkami.
Skutkami, efektami.
Wszystkie kosmetyki, jak zwykle w tego typu e, filmach, pochodzą ze sklepu Pigment, e, który uwielbiamy, tę drogerię, więc wszystkie linki oczywiście w opisie, a my już teraz zaczynamy.
Stała się rzecz, słuchajcie, niesłychana, ale to ja będę polecać Wam coś, co jest jednym z najbardziej kultowych, markowych, a powiedziałabym marowych kosmetyków ever.
Marowych.
Czyli słuchajcie, jeżeli miałyśmy powiedzieć o jakimś najlepszym podkładzie, który sprawdza się u nas obu, no to musi to być Lumene Matte, bo faktycznie, słuchajcie, to jest moje pierwsze opakowanie, które w końcu mam u siebie, ale ja wielokrotnie podkradałam Mar jej i za każdym razem byłam zachwycona i za każdym razem później mówiłam sobie, muszę go mieć i w końcu wiecie, a tam coś innego, no bo to jest dla mnie podkład, który jest do zadań specjalnych, powiedzmy.
Mhm. Mhm.
Ja nie używam go na co dzień, ale właśnie do tych zadań specjalnych, no kurczę dziewczyny, no zresztą tutaj chyba nie ma co mówić, bo wy same potwierdzacie za każdym razem, kiedy go pokazujemy, znaczy kiedy Mar go pokazuje, że jest rewelacyjny, że odmienił wasze makijażowe życie i ja wierzę, że tak może być, bo to jest po prostu podkład, który ma idealne wykończenie.
No tak.
Pod tym względem, że po prostu faktycznie ta buzia wygląda tak naturalnie, a wszystko jest ujednolicone, jeżeli chodzi o koloryt. No rewelacja! I my mamy akurat obie w odcieniu jeden, e, który jest po prostu bardzo ładnym beżem i ja teraz sobie go przyciemniam, co jest również <laughs> trikiem Mar, ale no chciałam o tym wspomnieć.
Tak.
Uwielbiam, po prostu rewelacyjny. Ale może chcesz coś dodać?
Cieszę się bardzo.
<laughs>
Nie, myślę, że wszystko co na ten temat, chyba że jesteście nowe na naszym kanale i pierwszy film, który włączyłyście, jest tym filmem, to faktycznie to jest najlepszy podkład ever i on trafia tutaj już do ulubieńców na tym kanale.
Tym? Mhm.
Jest już takim trochę kultowym kosmetykiem markowej ekipy, więc jeżeli do niej dołączyliście, to koniecznie sprawdźcie, bo myślę, że się nie zawiedziecie, bo to nie jest jakiś turbo drogi um, podkład za dwieście złotych, wiecie, więc to też jest super.
A przewyższa, tak?
Ja też, tak, przewy- tak, ja też tak, dokładnie.
Te, przewyższa jakością te drogie.
Tak, i teraz e, coś, co nas ponownie łączy i coś, co zaczęła testować Karla jako pierwsza. Ja dołączyłam po jakimś czasie, ale to już było jakieś trzy lata temu, czyli korektor Catrice Camouflage, Liquid Camouflage, czyli ten kamuflaż właśnie w formie błyszczyka, tak to nazywamy.
Mhm.
No to jest y, korektor, do którego za każdym razem, kiedy wracamy, wiemy, że po prostu się sprawdzi. On jest takim czymś, że wiecie, tutaj testujemy różne elementy, kiedy coś nas zawiedzie i wkurzy, to wiemy, że mamy coś, do czego się wróci i na, po prostu będzie dobrze. On pięknie wygładza i rozjaśnia, rozświetla skórę pod oczami. Jest bardzo dobry do konturowania, moim zdaniem, na mokro całej twarzy, bo on bardzo ładnie się wtapia w skórę, nie robi takiej skorupy i maski, mimo że to jest kamuflaż, to on nie zostawia takiego betonu. Nie, nie jest ciężki.
Mhm, dokładnie.
Ma lekko taką tępą konsystencję, kiedy Mam wrażenie, że kiedy się użyłem w klepie, on tak zastyga.
Mhm.
Ale w taki dość plastyczny sposób, że nie wyglądamy staro, bo my też tego unikamy, żeby tych zmarszczek mimicznych nie podkreślać. No, rewelacja u nas w odcieniu chyba mamy zero jeden albo jeden.
Teraz taki ciemniejszy niż zwykle.
Powiedz, powiedz.
Tak, zero dziesięć.
No to tutaj mam zawsze taki porcelanowy.
To tak. Tak, czyli to jednak ten tradycyjny, faktycznie.
Jego też można przyciemniać y, w tym, przyciemniaczem.
Oczywiście.
A czym innym, Martynko?
A czym innym, ale to też jest kosmetyk, który w sumie mógłby się w tym zestawieniu właśnie pojawić, ze względu na to właśnie, że jest bardzo praktyczny.
Oczywiście, że tak.
Ale jeżeli chodzi o puder, bo tak będziemy w sumie lecieć etapami, e, to jeżeli właśnie nas oglądacie, to wiecie, że ja pudrowa za bardzo nie jestem, dlatego tutaj e, było nam troszeczkę ciężej się dopasować z tym, jaki puder byłby takim idealnym dla nas obu, ale faktycznie wiem, że u Mar ten konkretnie też się sprawdził mimo wszystko, a u mnie jest zdecydowanie jednym z ulubionych, najlepszych pudrów ever i to jest lily lolo Flawless Silk.
Po kolei. Mhm. Mhm.
Czy ty chcesz coś dodać na ten temat?
On u mnie kiedyś do ulubieńców trafił.
A w sumie faktycznie, widzisz, fakt, a widzisz, no to ja już potarłam to z mózgu.
Bardzo dawno temu. Bo on, jeżeli chodzi o minerały, ale to tylko jeżeli chodzi o minerały, bo gdybym miała go stawiać na równi z innymi pudrami, których używam, to pewnie nie byłby na pierwszym miejscu, nie będę oszukiwać.
Mhm.
A tutaj chciałyśmy kompromisu i faktycznie jeżeli chodzi o takie, taki balans między skórą mieszaną a skórą suchą, to jak najbardziej to jest taki dość uniwersalny kosmetyk, który jest, jest po prostu nie do zużycia. Po prostu nie do zużycia.
Tak, chociaż ja, ja zużyłam.
A no bo no tak, on czy wiesz, o co mi chodzi, że używasz tego bardzo, bardzo długo i oczywiście, bo minerały to mają...
Wiem, ale chodzi o to, że bo niewielka ilość wystarczy. O, przepraszam, że tutaj przerywam.
Przestań, to jest wspólna recenzja, o to tutaj chodzi. Podoba mi się ogólnie wszystko w marce Lily Lolo, jeżeli chodzi o design. To są tak piękne kosmetyki, że czuję te wydane pieniądze, po co to jest. I ten puder jest chyba jedynym elementem mineralnym, takim typowo, którego w pudrach jestem w stanie jeszcze tolerować, bo w nie niektórych innych marek czuję tam gdzieś takie coś, że nie gra mi to z Lumene.
Mhm.
A on świetnie się właśnie łączy z Lumene i jest bardzo dobry pod oczy, mimo że jest matującym um, silnie dość e, pudrem, to w mniejszej wersji, co właśnie robi pewnie Karola też, da się to jakoś tak wybalansować, że bardzo ładnie to wygląda i ładnie odbija światło, wbrew pozorom.
Mhm. Tak. Wygląda dość naturalnie, nie burzy tej właśnie naturalności, która, którą Lumene nam daje.
Tak.
I co teraz? Paleta cieni?
I paleta, Karolinko.
Paleta, słuchajcie, chyba jedna z najbardziej sentymentalnych na naszym kanale.
A i owszem.
Mm, będziemy mówić o marce Affect, czyli polskiej marce. I to jest, słuchajcie, jedna z pierwszych palet w ogóle u mnie w toaletce, którą mogłabym uznać za bardziej profesjonalną.
O.
I pamiętam, że miałam do niej ogromny sentyment i to jest akurat ta wersja na Naturally Matte.
Natural.
Natural. Naturalna matowa. Ale słuchajcie, ja pewnie jeszcze tutaj Mar powie nieco więcej o niej, ale ja chcę tylko podkreślić.
Ja, ja nic nie dodaję, ty sama jedziesz tam.
Ja chcę podkreślić, że to jest najlepszy bazowy cień świata.
No tak.
Ja już zaczęłam, bo to jest akurat kolejna moja ta paleta, bo już jedną mm, zużyłam, powiedzmy tam w jakimś tam większym stopniu, ale już powiedzmy moim zdaniem nie nadawała się do użytku, dlatego zaopatrzyłam się w nową i no to jest, to jest najlepszy cień bazowy. Ja tak za nim tęskniłam, dopiero jak użyłam właśnie e, ostatnio, to stwierdziłam, no nie, no po prostu to jest idealny taki łososiowo-beżowo-różowawy Odcień, który pięknie wygładza, robi po prostu płótno na naszych powiekach, na inne kolejne etapy makijażu.
Mhm.
A poza tym po prostu to jest idealna paleta na takie dzienne, delikatne makijaże, ale również mocniejsze, bo tutaj znajdziecie po prostu różne odcienie, różne, e, chł-, nie chłodne, chłodne tak, to nac, no właśnie, temperaturę, temperaturę, różną temperaturę cieni, która będzie pasować do każdej, yy, powie-, nie powieki, tylko tęczówki.
To prawda. Chłodne i ciepłe, bo masz, tutaj są chłodne, tu są ciepłe, wszystko. Temperature, temperature, temperature. Tęczówki. Mhm. Tak, Affect to jest ogólnie marka, którą... No ja jeszcze bym tutaj trochę próbowała Ci przemycić Pure Passion, ale jej jeszcze nie używałaś tak, tak dużo jak ja, więc to byłoby nie fair.
Mhm.
I faktycznie to jest paleta, po którą ja też dość często sięgam. Brakuje tutaj jedynie błysku, ale tak. ten błysk zawsze sobie można rozświetlaczem, o którym jeszcze będziemy tutaj mówić. Ale faktycznie to są cienie, które są tak idealne do blendowania, tak łatwe w użyciu, że myślę, że nawet jeżeli początkujecie, a szukacie czegoś, co będzie po prostu trwałe, bo one są niesamowicie trwałe, to to jest odpowiedni wybór. Nawet jeżeli macie wrażliwe oczy, ja jestem alergikiem i u mnie pylące się cienie to jest... Mm-mm, one się lekko o, gdzieś tam osypują, ja czasami muszę gdzieś tam wytrzeć sobie, gdzieś tam, tutaj dokładnie skórę po y, makijażu oka, ale nigdy nic mi nie zaszkodziło, jeżeli chodzi o oczy. Więc tutaj ten, ta uniwer... No.
Uniwersalność?
O tak, o to mi chodziło. Ja myślę, że teraz y, od razu powiemy, że zrezygnowałyśmy z eyelinera.
Ach, no niestety, wybaczcie, wybaczcie, nie polecimy dzisiaj żadnego, no ja nie używam.
Z wiadomych przyczyn, gdyż ja używam Karolin Carnier. Tak, więc nie, nie chciałyśmy tego robić i e, cóż. Czy, y, robimy to tylko dlatego, że wiemy, że są tutaj nowi widzowie.
Tak.
Y, dla tych, którzy y, są stałymi widzami, prosimy o chwilowe wyłączenie odbiorników, bo będziecie mieć tego dosyć. To jest tyle, nie?
Jesteśmy nudne.
Nudne, czyli nasze ulubione tusze do rzęs. Mam ochotę teraz potestować trochę inne. Mam ochotę, bo naprawdę już mę- męczę i męczę.
Mhm. Ale tak wrócimy z podkulonym ogonem.
Oczywiście, że tak. Czyli y, tusze marki Eveline. To są tusze, które uwielbiamy.
Dokładnie.
Tutaj konkretnie wybrałyśmy jeden model, który się sprawdził u obu z nas identycznie, czyli Volumix Fiberlast.
Tak, i ja chcę podkreślić, że ten konkretnie, przez to, że ma taką, nawet bym powiedziała bardziej grzebyk niż szczoteczkę silikonową, to jest najlepiej rozdzielający tusz ever.
Tak. Tak!
On nawet czasami mi służy jako taka pierwsza warstwa do tego, żeby właśnie pięknie rzęsy rozdzielić, a na przykład potem mogę użyć jakiegoś jeszcze bardziej pogrubiającego, żeby ten efekt był taki, wiecie, bardzo teatralny, ale sam w sobie też już jest w stanie moje rzęsy wydłużyć, pogrubić, no i właśnie przede wszystkim przepięknie rozdzielić.
On, to jest niesamowite. Tak. Petardą. Tak, i on e, jakby dla mnie jest najlepszy tak mniej więcej po dwóch tygodniach używania.
Tak, kiedy troszeczkę przeschnie, dokładnie.
Bo na początku jest, przez to, że jest tym grzebyczkiem, to on pięknie rozczesze, ale możecie mieć wrażenie, że u nie ma takiego fajnego efektu, więc przetrzymajcie ten moment, używajcie go na zmianę z innym tuszem i po tych dwóch tygodniach zobaczycie jego największe atuty, bo dla mnie właśnie ta strona, wgłęb- która jest wgłębieniem, ona pięknie rozczesuje i nakłada, a ta druga pogrubia.
Mhm.
Ona jest po prostu taką petardą, no i idealnie się dostosowuje do kształtu oka, bo jest tak wygięta, że trochę, no może nie aż, znaczy ja troszeczkę, może nie aż tak bardzo jak innymi, Ale ona minimalizuje to brudzenie, zdecydowanie, więc no są trwałe, fajne, ładne, tanie, no a!
No, to też prawda. Nie brudzicie się. A! Dlatego teraz przechodzimy do czegoś troszeczkę droższego i do brwi.
Boże! Tak.
I tutaj ym, no też miałyśmy taki mały dylemat, co i jak, bo trochę tych też pomad jakichś testowałyśmy, ale jednak postawiłyśmy na taki bardziej powiedzmy dzienny, yy, dzienny, może nie tyle, że dzienny, bo to też jest coś, co możemy te, te rzęsy, te brwi podkreślić jeszcze, ale też coś uniwersalnego.
Mhm. Też coś uniwersalnego. Po prostu.
Dziękuję, dziękuję, niepotrzebnie idę w ten las.
Proszę.
Chodzi o nablę i kredkę, która ma też czesadełko, ale kredka, która jest tak miękka, a przy tym precyzyjna, którą można zrobić właśnie bardzo naturalny efekt, ale też bardzo precyzyjny, która ma perfekcyjny ten odcień taki, który jest takim szaro-brązem, który również pasuje do nas obu.
Mhm. Mhm, tak. Taupe.
Rewelacja. Rewelacja, faktycznie jest to chyba jedyny produkt, po który ja jestem w stanie sięgać poza właśnie żelem. Takim, że robię to z przyjemnością, bo nie lubię tego etapu w makijażu, a z tą kredką nawet nie jest tak źle.
No tak. A u mnie jest tak, że ja na wyjeździe gdzieś tę kredkę zapodziałam i autentycznie mi jej brakuje.
Mhm.
Jestem zła na siebie i co jakiś czas mam taki moment, przeszukam jeszcze raz przez całe mieszkanie, ale podejrzewam, że gdzieś zostawiłam, gdzieś wpadło. Albo duch zjadł, nie daj Boże.
Nie, nie, nie.
To byłoby straszne, ale kocham tę kredkę. Jest, no też do ulubieńców trafiła i ja po prostu no uwielbiam, uwielbiam, bo ona jest tak trwała, że czasem jak demakijażuję, to ja muszę użyć drugiego wacika. Też tak masz?
Mhm. Mhm.
Że po prostu naprawdę jest rewelacyjna, wybór na większe wyjścia, ślubny.
Trwała bardzo.
Ona też była moją ślubną kredką. Love, love, love. Ym, Karolinko, co tam dalej?
No właśnie tak sięgnęłam po róż, bo tutaj już przejdziemy do, kon- do konturowania i słuchajcie, tutaj miałyśmy mały dylemat, bo taka jest prawda, że obie też bardzo lubimy właśnie wspomnianą już markę Nabla w tej kategorii, ale tym razem nie chciałyśmy być nudne i, że tak powiem, pogrzebałyśmy nieco głębiej w swojej pamięci i wyciągnęłyśmy coś, co kiedyś u nas obu sprawdzało się rewelacyjnie i e, u Ciebie na pewno było w ulubieńcach, ale podejrzewam, że u mnie również, ale to już bym musiała gdzieś tam się bardziej nad tym zastanowić.
Róż i już! Tak.
Niemniej chodzi o Annabelle Minerals i najbardziej napigmentowane kosmetyki po prostu w tej kategorii ever. To Wam starczy naprawdę na zawsze.
Mhm.
Na zawsze.
Na zawsze.
Na zawsze. Na zawsze już coś tam, no nie, dawno nie słyszałam tej piosenki.
Jak to?
Ale to jest odcień Rose, który jest również takim odcieniem, który jest bardzo neutralny, pasujący do różnych kolorów włosów, do różnych ym, typów urody.
Tak.
No i faktycznie, jeżeli chodzi o minerały, musicie nauczyć się z nimi pracować, ale tu wystarczy odrobinka, odrobinusia, odrobineczka, titu, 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 żeby zrobić bardzo piękny efekt na naszych policzkach.
Titu, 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 titu. Zgodzę się. Cóż tu dodać?
No to po prostu przejdź do następnego produktu. <laughs> Tak nam dzisiaj jakoś sprawnie leci.
Znaczy, no bo tak serio. No bo sprawnie leci, ale no, to naprawdę, no to jest taki produkt, do którego nie ma sensu dodawać więcej. To ja może ominę coś, co będzie twoim elementem, ale dodam swój element, który jest um, Kultowy, czyli rozświetlacz Mary Lou Manizer marki The Balm.
Mhm. Okej.
Tutaj chyba nie miałyśmy żadnych wątpliwości, prawda?
Nie.
Nie, nie.
To jest najlepszy rozświetlacz ever.
Ever, ever. Mimo że wiadomo, powstają e, produkty, które są podobne, które są też dobre, które są świetne i trafiają do ulubieńców u nas i mamy takie rozświetlacze, które kochamy i są nawet mocniejsze czasami, mają inny efekt, ale Mary Lou to Mary Lou. I ja jestem przekonana, że ja będę miała dziewięćdziesiąt lat, będę siedziała na tym fotelu bujanym, robiła na drutach i moja twarz będzie błyszczała Mary Lou.
Ja chciałam tylko powiedzieć, że zauważcie, że inne nasze koleżanki po fachu, a nawet bardziej profesjonalistki w kwestii makijażu, bardzo często w ogóle większość rozświetlaczy porównują do Mary Lou. A dla mnie to już jest właśnie jakby największy atut tego kosmetyku, że stał się tak kultowy, że to jemu muszą inne kosmetyki dorównywać.
Mhm. Tak. No bo... I czy nie jest tak, że on stał się jako no, takim prowodyrem do tego, żeby w ogóle rozświetlacze pojawiały się u innych marek?
Oczywiście, ja w życiu nie wiedziałam, że coś takiego jak rozświetlacz istnieje.
Ja również i to był w ogóle pierwszy prezent dla Ciebie urodzinowy, jakiś taki chyba kiedyś zaczęliśmy przyjaźnić, nie?
Tak. I w ogóle też na powiece rewelacja.
No ale o właśnie, to jest ten element, który możemy położyć na powiekę, Karolinko, dokładnie.
Tak.
Przy tej palecie.
I ostatni etap konturowania, a w sumie powinien być chyba pierwszym etapem.
Proszę, proszę. Proszę.
Chodzi o bronzer. I słuchajcie, tutaj to, co, czym ja zaraziłam Mar, ale wiem, że Was również tym zaraziłyśmy, bo kilka osób już do nas pisało, że faktycznie u was, te, u was też się sprawdza rewelacyjnie.
Dokładnie.
Hean. I to jest akurat Bahama Sun, idealny odcień do tego, żeby zarówno mocniej wykonturować, ale też po prostu ocieplić naszą twarz, bo ja na przykład nie jestem taką fanką mocnego, takiego bardzo wyraźnego konturowania.
Dokładnie.
Dla mnie bronzer bardziej do ocieplania i on się sprawdza rewelacyjnie po prostu i właśnie teraz ja nie wiem, gdzie jest mój.
Poszukam u siebie, on gdzieś może u mnie będzie.
Tęsknię, tęsknię.
Jeszcze nie płacz.
Halo, tęsknię. Nie, naprawdę jest rewelacyjny, jest niedrogi, a wręcz powiedziałabym turbo tani. W brzydkim, w brzydkim opakowaniu, nie lubię go, zawsze to podkreślam, nie lubię go, ale za to, co ma w środku, wybaczam absolutnie.
A wydajny jak cholera, nie? Przestań.
No, to najlepszy produkt tej kategorii.
To to chodzi. Nie oceniajcie po okładce.
O, tak, tak, to, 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 to.
Ważne jest wnętrze.
<laughs>
To jest to. Dokładnie. I na zakończenie coś, co chyba ponownie Was zanudzimy.
To, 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 to.
I ponownie, jeżeli jesteście nowi na naszym kanale, to witajcie w świecie markowej ekipy i pomadek hean, które są naszymi ulubionymi. Pomadki, które używamy od wielu, na pewno miesięcy, lat też bym się pokusiła, bo to już będzie z trzylatka.
No, będzie, będzie, będzie.
Może być. Mamy tutaj ulubione kolory yy, jakby w tej marce, ale póki co używamy często, częściej tych neutralnych, bo te mocniejsze jakoś tak jesienią nam bardziej, nie? Się pojawiają.
Zdecydowanie.
U mnie to jest kolor dziesięć, czyli Eve.
A u mnie zero dziewięć Bella i mam go na większości filmików. Właśnie dzisiaj zdałam sobie z tego sprawę.
Także tak to wygląda, moi drodzy. To są kolory yy, takie, powiedziałabym, neutralne, ale mój jest ciemniejszy, bo ja jednak jakoś tak po prostu tak mam.
Mhm, mhm. A u mnie, mhm, ja też mam tak, właśnie tak mam.
Tak mam, tak mam. Ale to są pomadki, które mm, Są mat-, mają matowe wykończenia, mają bardzo fajny, precyzyjny aplikator, który smyra Karolinę po ustach, zawsze się śmieje, kiedy się maluje, to jest zawsze takie zabawne. Mają naprawdę dużą gamę kolorystyczną, ale te kolory są naprawdę sensem, one nie są takie, a walnijmy granat, wiecie o co chodzi, tylko to jest przemyślane, one nie są drogie, są trwałe.
No, dokładnie.
Lekko przesuszają usta jak każda pomadka matowa, ale tu im wybaczam, bo oni tak najmniej z wszystkich, które, które miałyśmy do tej pory na sobie. Na większość eventów, filmów mamy na sobie pomadki marki Hean. I to jest marka w ogóle polska, prawda?
Tak, więc tym bardziej.
No, czyli czego chcieć, czego chcieć więcej?
Duma! Czego chcieć więcej?
Musiałam poczekać na ciebie.
Tak, przepraszam.
Tak patrzę przez okno, przepraszam was, ale coś mam wrażenie, że zaraz będzie padać, więc muszę troszeczkę szybciutko kończyć, żeby wyjść z tamtym dziadem na dwór, więc kończymy szybciutko. Ale pan, tak.
Tak, ale i tak już się faktycznie mam wrażenie, że udało to wszystko jakoś konkretnie podsumować, bo tak jak, taka prawda, że te filmy są takim podsumowaniem lat nagrywania przez nas, które kosmetyki faktycznie sprawdzają się u nas dobrze i które sprawdzają się u nas obu. A że wiecie, że każda z nas ma inny typ cery, inny też typ właśnie makijażu, bo tak to już możemy powiedzieć, upodobania, no to tak jak widzicie, te kosmetyki muszą mieć coś w sobie, skoro pasują nam obu.
Oczywiście, upodobania.
Tyle. Pamię-
Ale ja nie, myślę, że to myślę, że jeszcze takich edycji to jeszcze będzie parę.
Będzie, no tak, tak. W ogóle dajcie znać, może w ogóle macie jakąś, jeszcze jakąś, nie wiem, może coś nie ciucho, nie no, nie wiem, jakby to jakoś ugryźć, ale jak macie pomysł, ach no tak, ach no tak, musimy coś nagrać w końcu o jedzeniu.
Bo, bo... Dokładnie. Ja cały czas stawiam na to jedzenie. <laughs> Ulubione jedzenie. Ulubione restauracje, na przykład ty mnie zaprowadzasz do swojej, ja ciebie do swojej i ty zawsze płacisz.
Mm.
<laughs> Taki mam pomysł.
No słuchajcie, to kto się dorzuci do obiadu dla Mar? Dobra, Martynko, deszcz zaraz spadnie, więc my się żegnamy, zapraszamy na naszego Instagrama i pamiętajcie o czym?
Wszyscy pójdziemy.
O subskrypcji.
O pokoju na świecie.
I pokoju na świecie również.
Pa!
A subskrypcja się do tego przyczyni.
I Instagram.
Do pokoju na świecie.
Ale subskrypcja bardzo będzie nam, będzie, będziemy radę. Radę?
Radę. Damy radę.